Dzień dobry, mówi Marcin Kryński, jest ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, a to jest komunikat specjalny. Porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, co lata na niebie i co powoduje zanieczyszczenia, o tym, co nas truje, o tym, co nas zabija. A są to substancje chemiczne, potajemnie rozpylane nad naszymi głowami. A później co się dzieje? My tym oddychamy, my to wchłaniamy, to wędruje do naszego krwioobiegu. Z każdym wdechem jesteśmy truci. Jak to jest możliwe? Jak można do tego dopuścić? Jak można na to pozwolić? Co możemy z tym zrobić? Jak możemy z tym walczyć? Jak możemy to rozpoznać? Patrzcie na to! Co to jest? Co to jest? To są chemtrialsy! To są chemtrialsy! Widzicie to? To są chemtrialsy! Drodzy Państwo, walczmy z tym! Nie zgadzajmy się na to, aby te substancje chemiczne potajemnie spuszczane z samolotów nocą zatruwały nas, rujnowały nasze zdrowie. Nie dopuszczajmy do tego! Walczmy! Bądźmy siłą! Bądźmy zbrojną armią! Tak! Tak! Czarna, ciemna strona mocy! Wygramy! Damy radę!